Siemanko, z tej strony Inkwizytor. Yy, dzisiaj sobie pogramy trochę w Tomb Raidera. Jako że kupiłem go, znaczy kolega kupiłem go z zielenia kurwa na Steamie. Mogę powrzucać kilka gameplay, bo jako tako zagrajmy nie będę robił, mi się kurwa po prostu nie chce. I ogólnie już tu trochę jebnąłem sobie w Eksplor, jak można zobaczyć. Planowałem iść do tej jaskini, bo jedną zobaczyłem, że jest kurwa jakaś zamknięta ładunkami wybuchowymi, niektóre odblokujemy, kupując dodatki do gry, znając życie, znając kurwa, nie wiem, E A. A to są... Czekaj, o, no, o, jeleniu. Headshot, kurwa. Żyj. Żyje jeszcze. Realizm. Dobra. Jaskinio. A? Działa jeszcze tryb, znaczy, kurde, styl z jedynki. Co my tu mamy? Skyrim. Magnez. Uuu, ładunki wybuchowe, o kurwa. Coś tu było jeszcze. To pójdę sobie do ogniska, spróbuję te ładunki zrobić.
The Prophet and his followers.
Nie umiem czytać, więc nie potrzebuję tego. A, i ogólnie filmy staram się nagrywać w lepszej jakości, ale kurwa, jako że mam internet z drugiej wojny światowej plus komputer, to no jako tako ta jakość trochę może spadać. Ale nie jest źle, w sumie nie narzekam. Aż tak mocno, nawet praktycznie nie odczułam zmian podczas nagrywania. Się w tym śniegu utopi. Skrzynka z no dobra. <clears throat> Zobaczmy, czy nam się uda, kurde, zrobić ładunki wybuchowe. Zajebisty motyw jest z tym ogniskiem, to strasznie mi się podoba. Dobra, ekwipunek. Wyposażenie. Mm, to chyba nie tutaj. Amunicja też nie. Umiejętności. Wydaje mi się, że będę musiał to odblokować po prostu. Nie wiem, czy przez, poprzez umiejętności. Śmiercionośne, śmiercionośne, śmiercionośne. Mm-hmm.
O, to może być fajne. No, w każdym razie, jebać to. Chodźmy po te monety i lecimy, kurde, trochę z fabułą. Tak w ogóle tego wstęp, wstęp nie był jakiś tak, znaczy fabularnie dobrze się zapowiada, ale... Oho, tu będą potrzebne strzałki z liną. Ale, ale, no nie było warto go po prostu nagrywać, no. Sobie można, kurwa, zobaczyć na gameplayach, znaczy na gameplayach, kurwa, z przekrojowych odcinków. Właśnie jeszcze nie odblokowałem nic, co bym mógł robić z tymi monetami, zauważyłem. Może coś później w grze jakoś się odwdzięczy. Kurwa, no co wy nie powiecie. Dobra. Drzewo. O, oczywiście, kurwa, zwłoki musi sprawdzić, bo jakby inaczej. O kurwa, ale bydle. Kurwa, powtórka ze zjawy. O, unik. Nie mogę go zastrzelić. Eee. Eee, no. Ciężkie jest żywot ubić tego ratara. Dobra, biegnij. Możesz sprintować? Możesz. Kurwa, what the hell? Ja no mam... Kurde. Dobra. O. Lala. A. Tak, chuj ci w dupę, kurwa. Jeb go, jeb, chuj ci w dupę. Chuj ci w dupę. Dobra. Cześć. Tak, nie! Quick time event, zajebisty moment, kurde. Czemu tak strasznie podatny na quick time? I B. W czaszkę. Powtórka z Until Dawn. W ogóle nie wiem, ile minut już to nagrywam. Jeszcze piętnaście minut, czy nie dziesięć.
pięćdziesiąt, dobra. To co to kurwa za przebłyski?
Lara, refusing to use the door again, I see.
But it's faster this way, Dad.
A i używam angielskiego dubbingu, bo kurwa ten polski jest taki
Come here, <laughs> you little monkey.
There. Are you going on another adventure?
chujny trochę. No, nie przypadł mi do gustu w tej grze.
Yes, my greatest one yet.
To nie jest Gothic.
Well, I've decided that I should be your assistant.
Oh, have you? Well, there's no one I'd rather have by my side. But this business, it's too dangerous.
Masakra proroka i jego ludzi, kurwa.
Lara, listen to me.
Serio.
Someday you're going to make such a mark on this world. You're going to make me so proud. Give me a moment, darling. I need to take this.
Kurwa, to światło to też wjebali. Słońce znaczy. Nic nie widać. I wracamy do gry. Ta mała kurwa.
Got to bind this wound.
Zbieraj zioła i tkaninę, aby przyrządzić maść leczniczą. Nie pamiętam, czy to było też w jedynce.
Those leaves should stem the bleeding.
W sumie.
<sighs> Need some kind of bandage.
Liście, kurwa, przecież śniegiem też może z- zatamować krwawienie. W pewien sposób. Jakiś tam na pewno. Jeszcze mam na sobie całe ubranie, kurwa, nie, nie oderwę koszulki.
An abandoned Cold War installation.
O, ale będziemy mieli, kurwa, zabijanie, o Jezu.
What the hell is Trinity doing down there?
Nie wiem, ale się domyślam. Wiedziałem, że to jest tkanina. Mam jeszcze jedną. Ja potrzebowałem chyba dwóch albo czterech na jakiś tam sposób się.
More Mongol ruins. Looks like the path goes all the way through. <sighs> Got to get past that bear.
Dobrze, że podbiłem sobie mongolski na pierwszy level. Znajdź sposób, aby pokonać niedźwiedzia. No kurwa, strzelę mu w łeb. Najlepiej kurwa ze strzelby. Bo jak wiadomo, kurwa, kto nie kocha strzelb, ten nie jest prawdziwym facetem. Idziemy.
Those mushrooms. They're death caps. I should be able to make a poison.
O, zatruty strzałę! Ale bajer. Grzybki. Do ulepszenia zatrutej strzały, okej. Okay. Pójdę tutaj. Kurde. A zmysł eksploratora mówi sam za siebie. Kicaj tam. Dobra. Surowce. To też się przyda. O nie, nie. Chodź tu. Pełny. Zajebiście. Robisz jeszcze pięć? Dziękuję.
Brzydkie ścinki. No ale wiecie, to mój kolega, kurwa, jak już uruchamiał zakładkę Steam, chciał odpo- odpisać koledze, to już mu kurwa grę wypierdalał do pulpitu, więc... O, czekamy na patche, nie? I oczywiście na darmowy Endurance mod. Mo to przybliż, kurwa. Ale fajne, nie wiedziałem. Przyda się. Kiedyś na pewno. Czy ja mam iść do jaskini? Tak, mam iść do jaskini. Okej. Znalazłem przecież. Znajdź. O, teraz tkaniny. I w tym momencie zaczną się pojawiać w grze grzybki oraz tkaniny, tak. I chyba surowce, bo surowce się normalnie...
Might be able to make something with all this.
No.
Should head back to camp and try.
Szkoda, że nie można robić takiej bezpośredniej, szybkiej podróży, na przykład z aktualnego miejsca do obozu, bo to by trochę tak przyspieszyło rozgrywkę. Bo nie wiem, czy widzicie taki zajebisty efekt, kurwa. Eee, jakby to nazwać? Ziarna, ziarna, ale... Nie, bo jeżeli wyłączę, to kurwa, to nie. Wkurwia te ziarno trochę, no ale dobra. Chciałem sprawdzić, czy nie. Króliku? Dobra. Mam nadzieję, że będę mógł iść wymordować ich wszystkich, a tego niedźwiedzia jeszcze przy okazji zadźgać, bo tak samo zatrutą strzał to tak trochę pedalsko, no. Zatrutą strzał, do niego będę strzelał. Ja mu chcę na jeb. Dobra. Ekwipunek. O! Mam punkt umiejętności. Punkcik. Aha, dobra. Amunicja. Zatrute strzały. Chmurę? To chujowo, ja myślałem, że one będą tak na przykład, jak macie, nie wiem w jakiej grze były zatrute strzałki. One, no, no, na przykład, mm, przykład z Asasyna, tak, mieliśmy te zatrute strzałki i one po pewnym czasie zabijają przeciwnika. I nikt o tym nie wiedział i to było właśnie fajne, bo mm, ładnie nam poprawiało. O! Prędkość wyciągnięcia. Czy...
Nie, wydaje się, że pójdziemy tutaj. Tu pewnie mogłem sobie to ulepszyć, albo to. Pięć skór. O, to chyba do zabijania. Tutaj mamy te stroje. Oczywiście, kurwa, kupimy sobie D L C, to będziemy mieli ich więcej. Tutaj możemy sobie je wykraftować. Trzy mamy do wykraftowania. Dobra. Teraz tak, w ławce w ogóle nic nie poszedłem, ale to chyba nie ma niczego. To na pewno. Bo, kurde, za każde zrobione pięć strzał marnujemy dwa kawałki drewna. A tak to trochę zaoszczędzimy.
Need to rest. So cold, so tired.
Chujowo, że nie wydali normalnie tego Endurance moda na P C, tylko trzeba dorobić.
No, you listen to me. This discovery is too important. I don't give a damn about my reputation. Don't you dare threaten me. After everything I've done? Hello? Hello?
Dad, what's happening?
They're fools!
You're scaring me.
I'm close, Lara. I'm close to something important. Someday, you'll understand.
I don't want to understand. I just want you to stop. Be my dad again.
Czemu ona ma głos jak kurwa chłop? Fapiąc oddech. Dobra. Zaraz. Tu bylec. To się, znaczy ta dziewczyna, kobieta, ona... Sofia. Sofia z jakiejś gry ją znam. O, ruda. A. To jakaś Lara Croft, kurwa. Mam nadzieję, że mogę ich kurwa zabić. Dobra.
Run her down.
Rozwalcie. Też chcę założyć sobie taką bandanę, taki zajebisty ten. Kurtkę. O, on tu podejdzie i... Uff, kurwa, dostanie tym czekanem w czaszkę. Wyskoczę na niego, czy będę miał szansę skorzystać z pięknego. Ja pierdolę, ale mózg operacji, ty. Patrzcie, jak się na niego spuści zaraz, kurwa.
All teams report in. What's the situation? Over.
We found another camp up here.
O!
Fire was still...
Tak!
<laughs> Żryj to, kurwa. Dobra.
Command, we're fanning out to pick up the trail.
O kurde.
Roger that, but it looks like they've retreated.
To ten z jedynki, który chciał nas zgwałcić.
Primary objective is to find the missing service.
Trochę wolno trwają te zabójstwa. E, czy że to będzie lekko przeszkodą. Się obok nich przekraść lub pokonać. <laughs> Będę się przekradał, kurwa. Wyjebie ich wszystkich.
Ah, shit.
Dawaj się.
Spread the word. The natives set snares in the clearing. They must have planned for us to pursue. God damn it.
Patrzcie to, patrzcie to. Czemu nie czekanem, tylko łukiem, no? Dobra. A ciebie, kolego, chyba tu nie było jeszcze, co? Dobra. Ogólnie to przydałaby mi się chyba tkanina oraz... Ojejku.
Get on the radio, see if you can reach the facility.
Uuu.
Last signal we got said they were under attack, then nothing.
O.
Just a few minutes after the natives hit us outside the room.
Bawać tutaj.
Then they retreated away from the facility. This was a coordinated feint. They're trying to spread us out.
Nie, bo nie wiem, jak ta strzała działa, a ja jej użyję na po prostu na niedźwiedziu sobie.
Tell them who fucked this up, these aren't peasants.
Yeah, these are guerrilla tactics. They knew to go straight for the comms array as soon as they showed up.
Nie, bo to pewnie strzelę w kamień.
We're gonna need counterinsurgency protocols. It'll blow.
Got incoming!
Dobranoc.
We're gearing up. I was on the first flight to say.
Nie umiem czytać. Mogę to zniszczyć? Nie. Ale zgaduję, że mogę to wysadzić, to by tak pierdolnęło, by wszystkich zabiło. Tak, tak, tak. O! Patrzcie, co nam się... Znajdźki nam się blokowały. Dobra, to idziemy. Mamy jeszcze trzy minutki, więc na spokojnie. Bo my tak w tym filmie będziemy się kurwa wrzucał cztery godziny, więc... Ee, nie wiem, jakieś dwa dziennie będę robił, tak? Czy coś takiego. Zobaczymy, jak to będzie. Wiem, że chyba najczęściej będę z Dark Souls nagrywać, jako że to są jeden z moich ulubionych gier, no ale z Tomb Raidera na pewno też.
We have told the people of the
Ale właśnie nie będę robił serii, bo podoba mi się ta gra i po prostu i nie chcę z przechodzeniem czekać, kurwa, aż no, mogę się nie wypuścić.
All teams, keep your eyes open.
Tak!
The natives booby-trapped the woods.
Żryj.
Mm, tam nie wejdę, bo nie mam ładunków wybuchowych, więc po prostu idziemy dalej. W stronę misji, a ja się w tym czasie z wami żegnam, bo no po prostu dwadzieścia minut odcinka to jest cztery godziny wysyłania, a trzydzieści to... A zresztą, dobra, to kurwa, jeszcze możemy dziesięć minut dograć, czyli to będzie... No no. Nawet dwanaście, dobra, to będę robił najwyżej po trzydzieści minut odcineczki. Dłużej mi zejdzie wtedy konwertowanie i tak, i tak dalej, ale
Heads up. We haven't restored the uplink. Expect interference on all transmissions.
ich stracę. Oni się kurde respią czy chuj. Nie mam pojęcia. Dobra. Laro. O, no już myślałem, że jest tak za głupio, żeby tam skoczyć. Kurwa. Drogę zajebistą wybrałem, nie powiem. Dobra. Eee, niedźwiedziu, nadchodzę po ciebie. Zrobiłem coś? What the fuck? Ja pierdolę. Chyba że po prostu dostałeś pedeki za wystrzelenie samej strzały. To już...
Damn, it's still there.
Still there. Kurwa, jak ja kocham ten brytyjski akcent. Kici, kici, kici. Taś, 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 taś. A mi się kurwa gra zaraz zawiesi i będę miał tyle.
Too cramped to fight. Better to draw it out.
Liszki dwie.
Bought some time.
Tak! Tak, kurwa, żryj strzały. Zajebiście był taki motyw, jakby na przykład mogła e, coś na stylu skilli z Dragon's Dogma, że na przykład trzy strzały na raz, sobie niego wykurwić się nażar. Dobra. Miej dużo lutu, proszę cię. Po co ci jego kręgosłup? Jest, to będzie go orać, kurde, pół godziny. Dobra. Jeden niedźwiedź. Schowała go sobie do plecaka, kurwa.
Aha, czyli co? Mamy iść przez tą jaskinię, rozumiem? Mhm. Okay. O, bo to był pewnie taki patent, że możemy sobie tu wskoczyć podczas walki z niedźwiedziem. Grzybki. Nie będę raczej używał tych zatrutych strzał. Czemu ona nie ma pistoletu? A, bo i prawdopodobnie wypadł e, podczas lawiny. Ok. Dobrze, że sobie wziąłem sobie tę skuteczną naukę, bo jakoś tak szybciej się dostaje te doświadczenie.
Fugitive prophet.
Nie umiem czytać. O, zajebisty lód. Element pistoletu semi-auto, nie lubię. Chociaż nie, bo to jest półautomatyczne. Mhm, czyli ten motyw z normalnego Tomb Raidera. Dobra. No, jeszcze osiem minut, kochani. Podążaj za szlakiem mongolskich i szukaj śladów zaginionego miasta. Pewnie się tu muszę spuścić. Wiedziałem. Na ryj.
Damn it!
Nie byłbym sobą, gdybym nie poszedł tutaj. Może coś pominąłem? A może, może jednak. A.
He's passed.
Ruski. Ej, mogę skoczyć na dół? O cóż. Wiedziałem, że tam się nie da skoczyć, tak, no, na pewno, ale wolałem się upewnić. Opsa. Aha, dobra, czyli jak nam... Czyli to działa tak jak w jedynce, że na przykład jeżeli podniesiemy już jakiś przedmiot, to on automatycznie jest zebrany, nawet jeżeli byśmy zaraz umarli. Mhm. Musimy go podnosić jeszcze raz.
That's gonna be cold.
Spokojnie. Ja cię ogrzeję.
An arrowhead carved from bone.
Moim kokiem.
This looks like Mongol craft.
Gwiżdżąca strzała to jest taka specjalna do zwabiania przeciwników, jakby ktoś nie wiedział. Nawet bez czytania, kurwa, to. Brzydkie ścinki, brzydkie ścinki.
Dopiero teraz mi mówicie, że, że można nurkować, kurwa. Jezu, pominąłem tyle zajebistego Explora. Mamy tutaj dwie ścieżki? Nie. Hello, everybody. Dobra, i kochani, te, teraz się żegnamy, no bo co, no. Może miał być jeszcze sześć minut, no ale... Jako że mamy tu już ognisko... Hmm. No, a w każdym razie powiem wam, że system upgrade wygląda smacznie. O, na razie nie potrzebujemy większej siły wyważenia, wiecie, bo to nie jest aż tak odczuwalne. Wyposażenie. Osobnik na amunicję do karabinu, no nie, to jest zbędne. Ja i tak zazwyczaj większość ludzi będę zabijał wręcz. Hmm. Czy może jednak pójść w łowcę? Ilość amunicji? Nie. O, zwierzęta świecą w trybie przetrwania, to może być e, przydatne. Dobra, Laro, jako że jesteś ładna, to pójdę kurwa tobie w, w twardziela. Bo nie dość, że taka zajebista dupa, to jeszcze twarda, to jest. No i dobra, no i co, ulepszymy sobie nasz łuk, nie? I to by było na tyle. Także żegnam się z wami. Do zobaczenia. Bye bye.